Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj odwiedzimy Pocztę Świętego Mikołaja. 1440 elementów za 440 zł katalogowo. Bardzo dużo tych czwórek, a imię jego 44. Chciałoby się powiedzieć o Mikołaju, ale chyba tak nie jest. Zestaw z bardzo dobrym przelicznikiem cenowym, zestaw, który jest ekskluzywem dostępnym tylko na Lego.com i w Lego Store'ach i pewnie po świętach trafi gdzieś do szerszej dystrybucji, będzie go można kupić taniej, przynajmniej tak jest co roku i pewnie z tym zestawem będzie podobnie. A zestaw wygląda w ten sposób. I co my tutaj mamy? Ano kolejny taki domek do świątecznej wioski. Mamy też balon. Ciekawe, czy ktoś wymienił talon na ten balon i nieważne. No, mamy trochę elfów i one oczywiście pomagają Mikołajowi. I to chyba w sumie tyle. Jest świecący klocek, jak w wielu świątecznych zestawach. Jest też takie rozszerzenie do tego zestawu. Pokazywałem wam jakiś czas temu ten taki niewielki samochód pocztowy. No to chyba powiedziałem wszystko. Będziemy otwierać pudełko, a potem będziemy mogli wyruszyć balonem i krzyczeć Eddie! Kto pamięta tę kreskówkę? No, to taka jedna z fajniejszych chyba z mojego dzieciństwa. No może nie wiem, czy fajniejszych, ale była trochę creepy, tam byli ci piraci i w ogóle. No, to tyle. Zostańmy przy Mikołaju, idziemy otwierać pudełko. Szczerze mówiąc, to ten zestaw wygląda tak nawet uroczo. Co prawda można by tutaj było wrzucić nieco więcej figurek, a nie tylko 5, ale plusem jest to, że nie mamy tutaj elfa Janusza, który na szczęście rozwozi paczki i listy. Serio, przypomnijcie sobie, jak wyglądał ten elf w tym samochodzie z pocztą. On ewidentnie nie pasował mi do całej reszty elfów. Tak pudełko wygląda z drugiej strony i jeśli chodzi o wymiary konstrukcji, 28 cm szerokości, 21 cm wysokości, a w środku jest ciasno. Mamy tutaj sortownię, mamy miejsce, w którym może wylądować balon, no i mamy jakieś takie pomniejsze elementy, gdzie tworzą się te wszystkie zawartości paczek. Jest świecący klocek i jest też foka, która w sumie nie wiem, co tutaj robi, bo zawędrowała chyba jakoś tak gdzieś daleko, do Mikołaj to raczej na takim odludziu mieszka, a w środku dużo papierowych toreb, ale też widzę jedną plastikową, w której znajdziemy elementy, które będą niezbędne do tego, żeby zbudować balon. Instrukcja prezentuje się w ten sposób i mamy też arkusz naklejek. Naprawdę niewielki, tych naklejek jest tutaj, jeśli dobrze liczę, 8. To co? Idę to poskładać i zaraz będziemy mogli udać się balonem i porozwozić te wszystkie prezenty.
Moja pierwsza myśl po złożeniu tego zestawu to ja pierdzielę, jakie to małe, serio. Bo wiecie, w momencie kiedy składałem sobie ten budynek, to on tak bardzo powoli rósł w oczach, no i nie urósł jakoś za specjalnie, serio. Mając na uwadze to, jak wyglądały poprzednie zestawy świąteczne, które zazwyczaj były w podobnych cenach, to ten wypada przy nich dość blado pod kątem rozmiaru. No ale może ratuje się pod kątem tego, jak jest skonstruowany. Na to odpowiemy za chwilę. Na początek zobaczcie, jak wyglądają te wszystkie pierdółko duperelki. Mamy tutaj maszynę do sortowania listów, no i kiedy będziemy wsypywać listy, to one będą wpadać z jednej lub z drugiej strony do wózka. Maszyna skonstruowana w sposób bardzo poprawny, wózki wyglądają tak, jak wyglądać powinny. W środku nawet mamy różne listy, no bo tutaj mamy taką normalnie zaadresowaną kopertę, a tutaj mamy jakiś taki skam, który został wysłany w sposób tradycyjny, ale też jest jeszcze taka kartka pocztowa i tutaj, jeśli chodzi o ten zestaw, mamy naprawdę całą masę tych listów i jest zatrzęsienie, one są wszędzie i to akurat duży plus. Ale mamy też taką sytuację, że chyba księgowy powiedział, wiecie co, jak chcecie wypuścić ten zestaw w tej cenie katalogowej, to jeszcze dorzućcie trochę klocków. I powstały te trzy wysepki. Mamy taki drogowskaz, który pokazuje nam, gdzie znajdują się poszczególne miejsca na mapie. Mamy tutaj też skrzynkę na listy i jest znowu kolejny list. Jeszcze jeden list znajdziemy tutaj, bo jest foka, ryba wyłowiona świeżo spod lodu i mamy jeszcze choinkę. Choinkę nieco większą niż w kalendarzach adwentowych, jest też sporo prezentów i wyjątkowo nie znajdziemy tutaj listu. A teraz domek, choć właściwie to poczta, ale w sumie wygląda jak domek, więc będę ją nazywał domkiem. Od przodu prezentuje się naprawdę w porządku. Jest tu sporo śniegu, który zalega na dachu. No i tak, w tym miejscu znajdziemy kominek. Wygląda naprawdę spoko. I dach możemy podnosić, możemy go sobie zdemontować, tylko uważajcie, żeby nic tutaj nie rozwalić. I to jest naprawdę spoko, bo można dzięki temu zajrzeć do środka i mamy wygodny dostęp do poszczególnych pomieszczeń. Szkoda, że tu nie ma świecącego klocka, bo świecący klocek znajduje się w balonie, ale o tym później. Na parapetach też zalega śnieg, tutaj też są różnej maści świąteczne girlandy. Naprawdę wygląda to spoko i też bardzo mi się podoba to logo poczty, które tutaj zostało nawet jeszcze świątecznie udekorowane. Naprawdę mnie to przekonuje, no ale zajrzyjcie do środka, bo sporo się tutaj dzieje. Jeszcze więcej listów, jeszcze kolejna lista dzieciaków, które powinny dostać prezent. Aż z wrażenia zapomniałem sobie zmienić ustawienie na statywie, ale już wszystko jest tak, jak być powinno. Jest też globus. Ostatnio pojawił się w GWP Czytanie to moja pasja, książki to moja pasja, o chyba tak. I był źle zadrukowany, ten też jest źle zadrukowany, więc nawet go nie będę wyciągał. Jest fotel, który jest ustawiony na takiej obracanej podstawce. No i co my tu mamy? Kolejne listy, które przychodzą, które są segregowane i w tym miejscu rzeczywiście można je sobie poukładać, a one spadają z góry, bo na górze też mamy sortownię. I zobaczcie, w tym miejscu możemy na przykład zrzucać listy przez taką dziurę. Tu są kolejne listy, które oczywiście ktoś sprawdza, chyba że one są wypisywane, bo tak ogólnie rzecz biorąc to tu jest jeszcze takie biurko, gdzie można coś wypisać i oczywiście jeśli chodzi o dach, też go można zdjąć. I jeśli go zdejmiemy, to też zobaczycie, jak on wygląda od tej strony. Bardzo ładnie wyglądają te chorągiewki. Podoba mi się to i w ogóle wydaje mi się, że takie łatwo demontowalne dachy to jest coś całkiem sympatycznego. I w momencie, kiedy wrzucacie tutaj list, to on będzie wypadał tu. I elfy mogą tutaj chodzić, ustawić sobie tą maszynę do sortowania i oczywiście porozwozić te listy w różne miejsca. Jeszcze więcej listów tutaj, worek z listami, a jakże, a w tym miejscu co znajdziemy? Ano, znajdziemy chyba ekspres do kawy albo jakąś maszynkę do obsługi czegoś. Możecie nazywać to jak chcecie, dla jednych to będzie ekspres do kawy albo gorącej czekolady w sumie, bo tu są kubki, a dla innych to może być jeszcze coś kompletnie innego i może to jest jakaś maszyna do produkowania różnej maści prezentów. Szczerze, nie mam zielonego pojęcia, no ale tak, nie jest tutaj jakoś tak bardzo ciasno przez pewne złudzenie optyczne, no bo zobaczcie, mamy płytkę dość głęboką na 2, 4, 7 studów, ale dom tak naprawdę kończy się tutaj, bo w tym miejscu już wychodzą nam te wszystkie dywaniki, wykładzinki i tak dalej, które tu się pojawiają. Szkoda, bo przez to, że on został tak spłaszczony i też jest dość niewielki, to wrażenie, że on jest nieduży, w sensie on, ten dom, ten budynek jest jeszcze większe. Ale jest balon, który go nieco optycznie powiększa, w sensie nie balon, a dom. I zobaczcie, jak wygląda balon. Balon oczywiście możemy ustawić tutaj na lądowisku, ale mamy w balonie jeszcze więcej listów i co istotne, możemy też te listy przerzucać, bo kiedy ustawimy balon na tym lądowisku, to tutaj mamy kolejne miejsce, gdzie możemy te listy zrzucać do sortowania i wtedy je sobie tam możemy wyładować. Sam balon wygląda no w sumie tak jak i inne balony, które w LEGO się pojawiały, bo właśnie te elementy zostały stworzone po to, żeby kreować cały balon. I co istotne, w momencie kiedy sobie tutaj naciskamy, możecie zobaczyć, że świeci się świecący klocek i dzięki temu ma się wrażenie, że tutaj pali się płomień, który pozwala balonowi wznosić się w powietrze. No i oczywiście tu jeszcze możemy ustawić elfa, który będzie to wszystko kontrolował, bo mamy tutaj jakiś taki element sterujący i to właściwie tyle.
Figurki. Super, że są bardzo świąteczne, natomiast mniej super, że jest ich tylko 5. Dostajemy klasycznego Mikołaja. Jeśli nie macie takiego zestawu, to możecie sobie co roku kupić książeczkę Amitu i tam też Mikołaja sobie ustrzelicie. Co do elfów, mają takie same nadruki na torsach, nóżki są krótkie, nieruchome i bez nadruków. Ten ma bardzo ładne nakrycie głowy, zawsze będzie mi się to kojarzyło z serią Adventurers, a cała reszta to jest po prostu uśmiechnięta mniej lub bardziej, a ten dodatkowo został wyposażony w sprzęt do nawigowania, no żeby pomóc koledze, który lata balonem i żeby na przykład się nie rozbił, bo uderzył o ziemię, tylko uderzył o ziemię, bo się rozbił. Co roku nowy świąteczny zestaw i co roku ta sama taktyka LEGO. Poczekajcie, aż ten zestaw trafi do szerszej dystrybucji, kupcie go taniej, a w tym roku kupcie sobie któryś poprzedni zestaw świąteczny. I to chyba najsensowniejsza porada, no bo zobaczcie, LEGO wypuszcza w drugiej połowie roku zestaw świąteczny, jest ekskluzywny do końca roku, a potem trafia do różnych sklepów, można go kupić 1/3 taniej, może 20 parę procent taniej, ale ogólnie dużo taniej. Nie ma co przepłacać, skoro widzicie, jaka jest mechanika. Ten zestaw jest uroczy, tylko on po prostu jest piekielnie mały. Tutaj nie widać tej liczby elementów, z jakiej on się składa, ale okej, spoko, nie można mu odmówić uroku, tylko przydałoby się parę elfów więcej. Przydałoby się może wyeliminować te niepotrzebne wysepki i trochę obniżyć cenę, na przykład na takie 400 zł katalogowo i wtedy już jest uczciwiej. Dawajcie znać, co wy sądzicie o tym zestawie, czy macie w planach jego zakup, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!